Najpotężniejsi aniołowie Boga, Archanioł Rafael. Jest uważany za jednego z najpotężniejszych aniołów niebiańskiego wojska, anioła uzdrowienia i ochrony. Bóg powierzył temu majestatycznemu aniołowi kilka urzędów, należy on również do wąskiego grona siedmiu archaniołów nieba. Rafael jest odpowiedzialny za przekazywanie modlitw sprawiedliwych Bogu. Posiada wystarczającą moc, by stawić czoła każdemu demonowi. W wielu księgach opisano, jak Rafael pokonał jednego z najstraszniejszych demonów podziemia. Po zaciekłej bitwie przeciwko Azazelowi, Rafael zdołał go pokonać i pogrzebać żywcem w ogromnym lochu na pustyni. Bóg polecił mu nie zabijać go, ponieważ na sądzie ostatecznym zostanie on wrzucony do jeziora ognia. Imię Rafael oznacza lekarza Boga lub uzdrowiciela Boga. Podobnie w tradycji islamskiej mówi się, że Rafael będzie niósł jedną z siedmiu trąb na końcu czasów. Jeśli chcesz poznać innych archaniołów, zostaw komentarz o treści. Amen.